Cześć, witajcie, z tej strony Tobiasz. Witam Was po raz kolejny z kraju kwitnącej Skody. Tak więc dalej jesteśmy w Czechach. Czekajcie, idziemy wyrzucić śmieci. I jak ktoś tam jest na TikToku, to pewnie widział, że wczoraj wrzuciłem TikToka, że z dawno nie padało. I to było wczoraj, kiedy nas ściągnęło z pola. A dzisiaj, o, widzieliście, błysnęło się. O, o. A dzisiaj mamy czwartek i miało nie padać, a jednak pada. Nawiązując generalnie do tego, że tu mamy czarne, czarne maszyny, czarne New Hollandy. Wiecie co, kiedyś sobie jak umyślałem, że jak się kiedyś dorobię i będę miał swoją firmę, czy swoje ciągniki, czy maszyny, to zawsze chciałem, żeby to było wszystko było czarne, takie bardzo czarne właśnie. Piano black w takim wysokim połysku. Ale szczerze powiem wam, że jak tak patrzę sobie na tego Kramera, też jest fajny. Wszystko mi się to podoba mimo wszystko. Ładnie to wygląda. Ale wydaje mi się, że brakuje po prostu tutaj takich akcentów niebieskich, nie? Że na przykład, nie wiem, ja bym zrobił na przykład sam środek czarny albo kratki niebieskie, coś takiego, coś bym pokombinował. Na pewno felgi by musiały być czarne z niebieskimi takimi obwódkami tutaj, nie? Tak mi się to wydaje, że wyglądałoby to dużo lepiej, dużo ładniej. Wydaje mi się, że po prostu byłoby to bardziej agresywne. Fendt jest też cały czarny, też mi się tak średnio podoba. Wydaje mi się, że jakby były takie wstawki, jakieś takie z innego koloru, zielonego czy czegoś, to wyglądałoby to dużo lepiej. John Deere jest spięty razem z tym kombajnem. Jest to chyba jedna firma nawet. Na ten moment jest tu 7 kombajnów. Te Tucano, które tu widzicie, jest 770 chyba. Ideal. Ideal z 10,5 Geringhoffem i dwa New Hollandy, ale jakie one headery mają, to nie powiem, 6,5 chyba. Coś takiego. Tam chłopaki robią, to nie będę podchodził. No i jest jeszcze jeden chłopak, który dojechał z Polski, 770 ma. Kurczę, pada to strasznie. Chowam się. To jest generalnie firma, która robi tu usługę prasowania słomy i zwożenia słomy. To są czeskie firmy, w sumie to jest czeska firma. Jesteśmy na gospodarstwie, które, tak jak mówiłem wam wcześniej, ma 6000 hektarów. Z tym, że w dwóch lokalizacjach. Chowam się szybko pod mój... Widzicie? Wszystkie na dworze, <laughs> wszystkie na dworze. Poza tam jeszcze i John Deere'kiem. A ja sobie zorganizowałem tutaj takie miejsce pod halą. Ale się rozpadało, no. No i najgorsze jest to, że teraz nie wiadomo, co z tym zrobić. Teraz nie wiadomo, co z tym zrobić, bo mapy pokazują, że ma padać cały weekend i najchętniej to bym pojechał do domu, bo co tutaj robić, co tutaj siedzieć, ale znowu Łotwa startuje zaraz i nie wiadomo, czy nie trzeba będzie kombajnu szykować na tą Łotwę.
Teraz znowu no też ciężko to wydmuchać, bo jest to mokro, bo to pada i zaraz będę chory tylko i nic więcej. Nie wiem, zaraz będę dzwonił do szefa i coś myślę, że ustalimy, bo trochę średnio tu siedzieć, płacić za hotel. Płacić za hotel, a nie kosić, a tam jest właśnie ta 770, o której wam mówiłem. No, także widzicie, jak mój kombajn wygląda. No niestety tak to jest, jak pada, jak nie ma kiedy tego umyć. Najlepiej jest, jak właśnie przyjdzie tak bardzo mocny deszcz, wtedy to ładnie kombajn cały jest umyty, sam się umyje. Ale gorzej wiadomo z dmuchaniem. No dzisiaj jeszcze troszeczkę, ile mi się udało, to go tutaj wydmuchałem. Wczoraj na polu też go wydmuchałem, na polu wydmuchałem <laughs> kurczę, nie gąsienicę, tylko wydmuchałem sobie chłodnicę przed deszczem. Nie wiem, no zobaczymy, dam wam znać. Na YouTubie widziałem, że znowu wróciła taka karta społeczności, także może tam jakieś zdjęcie od czasu do czasu wam wrzucę. Pokażę co i jak, co i gdzie jestem, bo vloga nie zawsze jest jak nagrać. Nagrałem właśnie z tej GoPro i kurczę, powiem wam, że jestem bardzo niezadowolony, bo długo mi z tym schodziło, a na koniec się jeszcze okazało, że strasznie obcięło mi to jakość. W każdym razie, no bez komputera, bez laptopa to się inaczej nie obejdzie. Zobaczymy, no zobaczymy. Jak już no, kupię laptopa, no to myślę, że będą takie filmy właśnie z całego dnia, a nie tylko jakby tam takie 10 minut surowego nagrywania z kombajnu, gdzie właśnie widać tylko header. Postaram się wtedy nagrywać takie krótkie filmy i codziennie to tam gdzieś montować. No, tak jak widzicie, mój kombajn jedzie 40. Tak to jest, jak kombajn przyjeżdża z Niemiec. Wiecie, na Niemcy kombajny wychodzą z prędkością 40 km na godzinę. Na Polskę i w sumie chyba na Polskę tylko, bo u nas tylko jest taki głupi przepis, że nie wolno, znaczy nie, że nie wolno, tylko nie można, nie ma obowiązku rejestrować tych kombajnów i z tego względu są na 25. W Czechach mają zarejestrowane te kombajny, na Litwie, na Łotwie też i wszystkie jadą 40. No tak jeszcze pokażę wam pokrótce tutaj tę siódemkę, 7315 pewnie nie ma oznaczenia, nie ma emblematu, ale pewnie tak, z Krone, Big Packiem. No kawał maszyny muszę powiedzieć, no ale tak jak widzicie tak samo, nie? U mnie, jak i u niego słomy pełno, z racji tego właśnie, że to przeładowuje cały czas, a tam widzicie czarnego konia naszej firmy. <laughs> W sensie śmieję się, bo ta Skodzina to takie jedno z gorszych aut na firmie. Myślę, że w sumie może najgorsze, ale oczywiście nie obrażając jej, ale dzielnie daje radę. Tam już nie będę szedł, bo chłopaki, o tam jest jeszcze ten C670 John Deere, który jest ich. No i mają tutaj sieczkarnię 9, 8900 czy 9000 coś? 9600, to widzicie jeszcze lepiej. Porsche widać też nówkę chyba. Może nie nówka, ale jakoś świeży, bo jakoś mało, mało zajechany. John Deere'ków mają troszeczkę starszych parę, ale to jeszcze są stare, porządne serie.
Także na pewno długo, długo będą służyć. No i tak jak mówię, no fajne, fajne, bardzo fajne maszyny, bardzo ładnie to wygląda. Ale mi osobiście brakuje jakichś takich akcentów, nie? Jakby to były felgi czarne z niebieskimi właśnie wstawkami, jak tam światła są takie, nie? O, jak są te światła tam, takie obrysówki mają dookoła obwódki niebieskie, nie wiem, ja bym pokombinował na pewno. W każdym razie, aczkolwiek i tak mi się to podoba, nie? Kombajny fajnie wyglądają, jak są właśnie w takim malowaniu czarnym, że to, co jest teraz białe, jest czarne, a to, co jest zielone, jest taki w innym kolorze zielonym. W sumie nie czarnym, tylko takim szarym, nie? Antracytem. Także takie coś mi się też bardzo podoba. I na pewno by to robiło robotę, fajnie by to wyglądało. Aczkolwiek ja to mówię pod takim względem, wiecie, takim względem po prostu, bo mnie to się podoba, mi to sprawia przyjemność ta praca i to mi się podoba bardzo, jak to tak wygląda ładnie i te flagi i to wszystko, widzicie, jak tam, nie wiem, czy widać jak antena dotykami i słupa tej konstrukcji, no. Tak się fajnie udało tutaj wjechać, także już nie moknie, gardziel troszeczkę, ale no to wiadomo, to już tam nie moknie mi cały kombajn, nie moknie mi przede wszystkim chłodnica. Zawsze bardzo ważne jest, żeby pamiętać, żeby przed deszczem możliwie jak najlepiej wyczyścić tą chłodnicę, bo ją po prostu zakleja, zabija i później są tylko z tego problemy, bo kombajn się po prostu grzeje, nie? Także to jakbyście wiedzieli zawsze przed deszczem czy coś, to jest takie, no, co trzeba zrobić, nawet jeżeli pada, nie? No mówię, wczoraj właśnie zgonił deszcz nas z pola, to jeszcze wskakiwałem szybko na górę i dmuchałem to, żeby jak najmniej tego syfu tam zostało. Tu mamy taki fajny bajer, w starych kombajnach tego nie było. Taki na rolce, bardzo, bardzo fajne, bardzo, bardzo bezobsługowe to jest, bo po prostu ciągniesz, zapadka się zatyka i wszystko działa. Wszędzie widziałem, że mają taki zwijany tutaj gdzieś, nie? Także dalej trzeba go pozwijać, dalej się trzeba z tym męczyć. To jest fajne, aczkolwiek trzeba pilnować, żeby to tam było czyste, bo nie zapadka, to wtedy się jakby tam nie zapadkuje. Tam jest taka zapadka, o kurczę, słabo widać, tam jest taka zapadka i trzeba to pilnować wtedy, nie? Jak jest czyste, to wiadomo, każda sprężyna ma określoną ilość cykli, ale generalnie no, fajny, fajny patent, że to tak wymyślili, nie? W ogóle uważam, że super by było opcją, gdyby każdy producent miał coś takiego, jakąś taką platformę, czy jakiegoś takiego, nie wiem, może maila oficjalnego, żeby po prostu można było zgłaszać tam jakieś swoje sugestie, bo na pewno by to dużo ułatwiło i myślę, że dużo, dużo pomogłoby i nam jako operatorom, potencjalnym kupcom i na pewno takiemu dealerowi, bo uważam, że jest po prostu czasem takich parę głupot, takich pierdółek, które można bardzo łatwo zmienić, czy tam poprawić, albo zrobić w inny sposób.
A często jest tak, że nawet producent o tym nie ma pojęcia. No bo wiecie, no, to co jest na produkcji, to co jest później w ich testach, to też wszystko nie zawsze pokrywa się z tym, co wychodzi tak jakby podczas użytkowania takiego dłuższego na polu i w różnych warunkach. Także uważam, że super by było taką opcją, gdybym był taki, no nie wiem, mówię, jakaś taka platforma, czy po prostu jakiś taki kontakt, żeby można było coś takiego zgłosić. No teraz wiadomo, też można napisać maila do kogoś, no ale wiecie, to ten mail pójdzie do jakiejś sekretarki, później do jakiegoś punktu, ten punkt nie wiadomo, czy to pójść dalej, czy coś takiego. No wiecie, no jest to po prostu bardzo utrudnione na pewno, a uważam, żeby to super załatwiło. No nic. Także dziękuję bardzo za uwagę i wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych ujęciach.